Nie potrzebujesz siłowni, nie potrzebujesz planu, potrzebujesz ruchu, bo ciało stworzone jest do ruchu i umiera w bezruchu. pięć minut dziennie, piętnaście minut dziennie. I tutaj to nie trening, to jest po prostu reset systemu operacyjnego. Dlaczego? Bo kiedy się ruszasz, po pierwsze, twój mózg wydziela B D N F. Nazwijmy to nawóz dla twoich neuronów. Zaczynasz myśleć jaśniej. Regenerujesz swój mózg, rozwijasz go. E, Po drugie, kortyzol spada, zamiast chaosu pojawia się spokój. I po trzecie, zwiększa się dopływ tlenu i, uwaga, glukozy do mózgu. Energia wraca. Ruch to medytacja dla ciała. To sygnał dla mózgu. Żyję, działam, tworzę. Ustal swoje niepodważalne normy. Na przykład pięć minut to minimum, piętnaście minut to nowy standard. Nie dla sylwetki, dla świadomości. Daj swojemu mózgowi żyć.